Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na tym odcinku. Widzowie, nagrywam to tak późno. Czemu? No, zachwyciło mnie na jakiś taki właśnie fajny filmik. Kotki tutaj leżały sobie w jakby tutaj, tak jakby mówić, w leżonku. Są teraz u mnie tutaj w domu, żeby, bo, żeby nie poszły nigdzie, bo to myślę malusie kotki, więc one, one bardzo tutaj lubią. Nie wiem, czy słyszycie, ale patrzcie, jak one mruczą. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale mam nadzieję, że słyszeliście. No tak, nagrałem to tak późno. I też y, dlatego, że, bo one są tutaj w domu, y, bo ja tak to bym teraz już nie wyszedł, a polecę, no to najwyżej przed chwilą zamknąłem kury i y, już jestem w sumie tutaj. No masz mało, pobaw się, pobaw się. Przed chwilą coś ich zjadłaś, a moje kochane. No, kiedy będzie odcinek z kurkami? Z kurkami odcinek będzie za niedługo, ponieważ jakby y, y, ja chciałbym też te kotki trochę wam jakby tutaj przybliżyć, jak one rosną i w ogóle, w ogóle ja teraz będę dużo nagrywać odcinków i shortów, co nie? Z wami i nie, i w ogóle z kurkami, z, z Roxy już nagrałem też, więc spoko widzowie. No to się podoba, mój kanał też się rozwija, więc jest super bardzo. To moja perełeczka i ten płomyczek tutaj strzyjący, matko. No, no, matko, to takie. No, one są tutaj normalnie, tutaj jest im ciepło bardzo, przynajmniej nie są, nie są takie, nie, są, nie jest im tak zimno, jakby było im zimno na przykład za, za drzwiami tutaj, bo było im by bardzo zimno. Patrzcie, jak co on robi. Eee, eee. No, to są moje kotki. No, więc tak to jest, widzowie. Mm. No, on mi tutaj wchodzi pod e, nogi i mi tam mruczy. A tutaj mamy tą perełeczkę, która się teraz liże. Bo ona jest taka lizaka. <laughs> Super, no. Widzowie tutaj mają bardzo dobrze. Tutaj sobie jedzą i w ogóle wszystko. Tutaj mają wodociankę. I też mają tam jedzonko. A tutaj mały, jak się bawi z nim fajnie. Ja tak czasami do nich przychodzę, żeby tak z nimi pobawić. O, patrzcie, jak on tak lubi. A perełka patrzy się i, i tyle. Ona tam nie chce jej się tam jeszcze. Ona by tutaj spała ciągle, a ten by się no tylko bawił i bawił i bawił. Czekajcie.
O, patrzcie, może wam to teraz tak... O, patrzcie, tutaj jest kamera, patrz, ty mój mały. To co, widzowie, może chcecie y, Q and A, y, jak tak, to <laughs> patrzcie, co on robi, ten mały gnom. <laughs> No. No i w sumie tak to jest, widzowie. Zrobię cięcie i widzimy się. W sumie to nie widzimy się, ale muszę teraz zrobić cięcie, widzowie. Widzowie, jestem już po chwili, musiałem coś po prostu sprawdzić i tyle, więc jest wszystko git. Ja cię kręcę, ale mnie on charuży tutaj, ta wstała tutaj ładnie. Tak, a teraz gdzie coś będzie? O matko, przepraszam. Ty kurde, ty, a moje ręce, to mnie tak boli. No i możecie yy, pisać, czy chcecie tego Q and A, czy nie. Yy, a dobra, bo już mnie przesadzasz, przesadzasz. Właśnie, jak mam rękę już. To nie widać tego, ale to... A tutaj mam o ranę jakąś, kurde, ty mały dziadu. A, a masz go, atakuj go, bijcie się. <laughs> One są razem, one są super kotkami moimi kochanymi. Moje, on mnie, on mnie, on mnie tutaj będzie gryzł cały czas. No więc piszcie, czy chcecie Q and A i będę już kończyć z tym odcinkiem. No to taki krótki odcineczek, a ta tutaj coś i łapie, więc... Ach, ty mały mnie gryziesz tu. Ach. Dobra, więc papatki, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku z kurkami albo jeszcze z kotkami, pieskami, nie wiadomo jeszcze z czym, widzowie, więc papatki.